Nazywam się doktor Zofia Seniorzy. Dzisiaj opowiem wam historię, która zmieniła sposób, w jaki patrzę na życie. Pan Jerzy odbierał swoją wnuczkę ze szkoły. Wsiadła do samochodu z takim wyrazem twarzy, jakby ktoś zgasił w niej światło. Nie była smutna, nie była zła. Po prostu pusta. Ma piętnaście lat. Zapytał, jak minął jej dzień. Wzruszyła ramionami. Zapytał, czy coś się stało. Powiedziała, że nie. Potem, po długiej ciszy, powiedziała coś, co wstrząsnęło nim do głębi. Zapytała, dziadku, czy czasami masz wrażenie, że nic, co robisz, tak naprawdę nie ma znaczenia. Pan Jerzy ma osiemdziesiąt siedem lat. Przeżył wiele. Wojny, kryzysy, rodzinne tragedie, porażki, których nikomu by innych nie życzył. To pytanie wnuczki go wstrząsnęło. Bo on sam zadawał sobie to pytanie więcej razy, niż potrafi zliczyć. Różnica jest taka, że on patrzy wstecz z końca życia, a ona patrzy w przyszłość z samego początku. I gdzieś pomiędzy tymi dwiema perspektywami zrozumiał coś ważnego. Żyjemy w świecie opętanym wpływem. Każdy chce zostawić swój ślad, zmienić świat, być zapamiętanym. Pan Jerzy widzi to wszędzie. Ludzie gonią kariery, które ich zdaniem uczyniają ich ważnymi. Publikują w internecie, czekając na potwierdzenie. Mierzą swoją wartość liczbą osób, które znają ich imię. On to rozumie. Naprawdę rozumie. Ale oto, czego nauczył się przez prawie dziewięć dekad na tej planecie. Rzeczy, które naprawdę mają znaczenie, rzadko wydają się ważne w momencie, gdy się dzieją. Pozwólcie, że opowiem wam o pani Marii. Mieszkała trzy domy dalej przez czterdzieści dwa lata. Pani Maria była nauczycielką. Nigdy nie wyszła za mąż, nie miała własnych dzieci. Uczyła trzecią klasę w tej samej szkole podstawowej w Krakowie przez całą swoją karierę. Gdy przeszła na emeryturę, odbyło się małe spotkanie w szkolnej sali gimnastycznej. Przyszło może trzydzieści osób. Żadnych kamer, żadnych przemówień, które zostałyby zapamiętane. Dostała tabliczkę i bukiet kwiatów. Dwa lata później odeszła cicho we śnie.
Na jej pogrzebie pan Jerzy spodziewał się skromnej frekwencji. Pani Maria zawsze była skromna, niepozorna. Ale ten kościół był wypełniony po brzegi. Ludzie stali. I jeden po drugim wstawali, żeby mówić. Lekarz powiedział, że pani Maria była pierwszą osobą, która sprawiła, że poczuł się mądry. Kobieta prowadząca organizację charytatywną powiedziała, że pani Maria nauczyła ją czytać, gdy wszyscy inni się poddali. Mężczyzna po pięćdziesiątce przyprowadził własną córkę i powiedział, że został nauczycielem przez panią Marię. Historia po historii. Zmienione życia. Zmienione kierunki. Wszystko dzięki kobiecie, która myślała, że po prostu wykonuje swoją pracę. Pani Maria nigdy nie próbowała zmieniać świata. Nigdy nie szukała uznania. Przychodziła dzień po dniu i zwracała uwagę na dzieci przed nią. Uczyła się ich imion. Zauważała, gdy miały trudności. Zostawała po godzinach, żeby pomóc im zrozumieć ułamki albo pisownię. Nic efektownego. Nic, co trafiłoby do gazet. Ale fale z jej życia wciąż się rozchodzą, dekady później, przez ludzi, których nigdy nie spotka. Pan Jerzy myśli, że wszystko rozumiemy na wspak. Myślimy, że znaczenie to bycie widzianym, znanym, zapamiętanym przez tłumy. Ale tak naprawdę życie nie działa. Życie budowane jest na małych momentach między ludźmi. Rozmowa, która zmienia czyjąś perspektywę. Życzliwość, która pojawia się dokładnie wtedy, gdy ktoś ma zamiar się poddać. Pojawienie się, gdy to niewygodne. Słuchanie, gdy wolałbyś mówić. Te rzeczy nie wydają się znaczące, gdy się dzieją. Wydają się zwyczajne, rutynowe, łatwe do zlekceważenia. Kiedy pan Jerzy miał trzydzieści dziewięć lat, przeszedł trudny okres. Jego biznes ledwo się trzymał. Brakowało pieniędzy. Pił więcej, niż powinien, spał mniej, niż potrzebował. Czuł się jak porażka. Pewnego wieczoru siedział w samochodzie przed barem w Warszawie, próbując zdecydować, czy wejść. I ten facet, którego ledwo znał, Tomasz, zapukał w jego okno. Spotkali się może dwa razy wcześniej. Powiedział, że idzie na kawę i zapytał, czy pan Jerzy chce do niego dołączyć. Po prostu tak. Żadnej wielkiej interwencji, żadnego wykładu. Po prostu kawa.
Siedzieli w kawiarni przez dwie godziny. Tomasz nie pytał, co jest nie tak. Nie próbował niczego naprawiać. Po prostu rozmawiał o normalnych rzeczach. O swoich dzieciach. O książce, którą czytał. O wycieczce sprzed lat. I jakoś, w środku tej całkowicie zwyczajnej rozmowy, coś w panu Jerzym się uspokoiło. Nie wszedł do tego baru. Wrócił do domu. Nie pamięta już nawet wszystkiego, o czym rozmawiali. Ale ten moment miał znaczenie. Zmienił kierunek jego nocy, może jego życia. A Tomasz prawdopodobnie zapomniał o tym następnego ranka. To jest właśnie rzecz z tym znaczeniem. Prawie nigdy nie jest dramatyczne. Nie ogłasza się samo. Nie dostaniesz powiadomienia mówiącego, że coś, co zrobiłeś, zmieniło czyjeś życie. Przez większość czasu nigdy się nie dowiesz. Zrobisz coś, co dla ciebie wydaje się małe, a dla kogoś innego będzie wszystkim. I pójdziesz dalej, myśląc, że to nic nie znaczyło. Żona pana Jerzego, Elżbieta, pisała listy. Prawdziwe listy, ze znaczkami i wszystkim. Pisała do ich dzieci, gdy były na studiach w Gdańsku i Wrocławiu. Pisała do starych przyjaciół, których nie widziała od lat. Pisała do kuzynów, sąsiadów, do każdego, kto przyszedł jej do głowy. Pan Jerzy żartował z tego. Mówił, L, wszyscy mają teraz telefony. Po prostu zadzwoń. Ona uśmiechała się i dalej pisała. Po jej śmierci znalazł pudła z listami, które ludzie do niej pisali. I w prawie każdym ktoś wspominał, jak wiele znaczyły jej listy. Jak przechowywali niektóre przez lata. Jak czytali je w trudnych czasach. Ona nie próbowała mieć znaczenia. Po prostu wyciągała rękę. Ale miała ogromne znaczenie. Pan Jerzy życzyłby sobie, żeby ktoś powiedział mu to, gdy był młodszy. Twoje życie nie musi być nadzwyczajne, żeby miało znaczenie. Tak naprawdę, prawdopodobnie nie powinno być. Presja bycia wyjątkowym, wyróżniania się, robienia wielkiego wrażenia, ta presja niszczy ludzi. Sprawia, że czują, jakby ich zwyczajne życie nie było wystarczające. Jakby stawianie się dla rodziny, uczciwa praca, życzliwość dla obcych, jakby nic z tego się nie liczyło, chyba że jest opakowane w coś imponującego.
Ale prawda jest taka, że prawie wszystko, co trzyma nasz świat razem, jest robione przez ludzi, których nikt nie zapamięta. Rodzice, którzy wstają w środku nocy z chorymi dziećmi. Pracownicy, którzy przychodzą na czas i wykonują swoją pracę dobrze. Przyjaciele, którzy odezwą się, gdy zauważą, że ktoś cierpi. Wolontariusze, którzy podają posiłki, sprzątają parki, odwiedzają szpitale. Ludzie, którzy głosują, którzy segregują śmieci, którzy oddają wózki sklepowe. Małe, niezauważalne czyny, które powstrzymują wszystko przed rozpadnięciem się. Chcecie wiedzieć, czy macie znaczenie? Spójrzcie na ludzi bezpośrednio przed wami. Czy jesteście z nimi obecni? Czy jesteście uczciwi? Czy jesteście życzliwi, gdy nie musicie? Czy dotrzymujecie obietnic? Czy robicie miejsce na cudzy ból? Czy świętujecie ich radość? Te pytania nie sprawią, że traficie na okładki magazynów. Nie zbudujesz swojej platformy ani nie zwiększysz swoich wpływów. Ale one zadecydują, czy wasze życie naprawdę coś znaczyło. Pan Jerzy dużo myślał o pytaniu swojej wnuczki. Czy cokolwiek, co robię, ma znaczenie? I zdał sobie sprawę, że samo pytanie jest problemem. Bo kiedy pytamy, czy mamy znaczenie, zazwyczaj pytamy, czy mamy znaczenie w jakiś wielki, mierzalny sposób. Czy jesteśmy ważni? Wpływowi. Wyjątkowi. Ale znaczenie tak nie działa. Znaczenie jest cichsze. Bardziej osobiste. To wiedza, że twoja obecność lub nieobecność zrobiłaby prawdziwą różnicę dla prawdziwych ludzi. Kiedy wnuk pana Jerzego miał siedem lat, przerażała go woda. Nie podchodził blisko basenu. Pewnego lata pan Jerzy spędził trzy tygodnie, piętnaście minut dziennie, po prostu stojąc z nim na płytkiej części. Nie naciskał. Nie wykładał. Po prostu tam stał, gdy chłopiec się przyzwyczajał. Pod koniec lata wnuk pływał. Teraz ma dwadzieścia trzy lata i prawdopodobnie nie pamięta tych piętnastominutowych sesji. Ale pan Jerzy pamięta. Bo wie, że gdyby tam nie był, cierpliwy i stabilny, jego strach mógłby zostać z nim. To jest znaczenie. Nie dlatego, że jest imponujące. Dlatego, że jest prawdziwe.
Im starszy jest pan Jerzy, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że większość tego, za czym gonimy, to dym. Status znika. Osiągnięcia blaknią. Ludzie zapominają o waszych dokonaniach szybciej, niż byście uwierzyli. Ale nie zapominają, jak sprawiliście, że się czuli. Nie zapominają, że się pojawiliście. Nie zapominają, że ich zobaczyliście, gdy czuli się niewidzialni. Te rzeczy zostają. Odbijają się echem w sposób, którego nigdy w pełni nie zrozumiecie. Czasami pan Jerzy myśli o wszystkich małych wyborach, które składają się na życie. Tym razem, gdy zatrzymał się, żeby pomóc sąsiadowi z Poznania naprawić ogrodzenie, choć spieszyło mu się. Tym razem, gdy poszedł na występ szkolny swojej wnuczki, mimo że był zmęczony. Tym razem, gdy przeprosił żonę, choć był pewien, że miał rację. Te chwile nie były wielkie. Nikt ich nie nagrywał. Nikt nie oklaskiwał. Ale one się liczyły. Budowały zaufanie. Pokazywały miłość. Tworzyły bezpieczeństwo. Pan Jerzy pamięta swojego ojca, który pracował jako stolarz w małym warsztacie w Łodzi. Jego ojciec nigdy nie był bogaty, nigdy nie był sławny. Ale był człowiekiem słowa. Jeśli coś obiecał, to dotrzymał. Jeśli zaczynał pracę, to ją kończył. Ludzie z całego miasta przychodzili do niego, bo wiedzieli, że mogą mu zaufać. Gdy jego ojciec zmarł, pan Jerzy znalazł dziesiątki listów od ludzi, którzy pisali, jak jego ojciec im pomógł. Naprawił coś za darmo, gdy nie mieli pieniędzy. Nauczył ich syna stolarstwa. Wysłuchał ich problemów po pracy. Drobne rzeczy. Ale te drobne rzeczy zbudowały życie pełne znaczenia. Pan Jerzy był w sklepie spożywczym w zeszłym tygodniu. Młoda kobieta przy kasie wyglądała na wyczerpaną. Ciemne kręgi pod oczami. Poruszała się powoli. Mógł po prostu zapłacić i wyjść. Ale zapytał ją, jak się czuje. Naprawdę zapytał. Nie automatyczne pytanie, które wszyscy zadajemy. Wyglądała na zaskoczoną. Potem jej oczy się napełniły. Powiedziała, że pracowała na podwójnych zmianach, bo jej matka była chora. Rozmawiali może przez trzy minuty. Powiedział jej, że robi coś honorowego, że jej matka ma szczęście, że ją ma. Kiedy wychodził, podziękowała mu dwa razy. Czy ta rozmowa zmieni świat? Nie. Czy miała dla niej znaczenie w tym momencie? Pan Jerzy myśli, że tak.
Wie teraz, że życie nie jest o wielkich gestach. Nie jest o byciu bohaterem w oczach milionów. Jest o byciu obecnym w małych momentach. O zauważaniu, gdy ktoś potrzebuje pomocy. O wyciąganiu ręki, nawet gdy nikt nie patrzy. O mówieniu prawdy, nawet gdy to trudne. O przepraszaniu, gdy się myli. O przebaczaniu, gdy jesteś zraniony. To są rzeczy, które budują prawdziwe życie. Życie, które ma znaczenie. Pan Jerzy często spaceruje teraz po parku w Krakowie. Widzi młodych rodziców z dziećmi. Widzi pary trzymające się za ręce. Widzi starszych ludzi karmiących gołębie. I rozumie, że każdy z nich ma swoje historie. Każdy z nich ma chwile, które dla kogoś były wszystkim. I większość z nich nigdy się o tym nie dowie. Ale to nie zmienia faktu, że te chwile się wydarzyły. Że miały znaczenie. Więc oto odpowiedź pana Jerzego dla jego wnuczki i może dla was. Tak, to, co robicie, ma znaczenie. Ale prawdopodobnie nie w sposób, który myślicie. Ma znaczenie w małych momentach. W tych neglamourowych. W tych, o których nie napiszecie w internecie ani nie umieścicie w C V. Ma znaczenie, gdy wybieracie cierpliwość zamiast złości. Gdy mówicie prawdę, nawet gdy kłamstwo jest łatwiejsze. Gdy pomagacie komuś, mimo że nikt nie patrzy. Gdy zostajesz, gdy odejście byłoby prostsze. Wasze życie nie musi być spektaklem, żeby miało znaczenie. Po prostu musi być uczciwe. Obecne. Życzliwe. A to trudniejsze, niż brzmi, bo te rzeczy wymagają od was uwagi. Pojawienia się, nawet gdy jesteście zmęczeni. Troski, nawet gdy to niewygodne. Ale tam właśnie żyje prawdziwe znaczenie. Nie w centrum uwagi. W stabilnej, cichej pracy bycia człowiekiem z innymi ludźmi. Pan Jerzy ma osiemdziesiąt siedem lat. Nie zostało mu wiele lat. I kiedy myśli o tym, co chciałby, żeby jego życie znaczyło, nie myśli o nagrodach czy uznaniu. Myśli o ludziach, których dobrze kochał. O momentach, gdy był w pełni obecny. O czasach, gdy pomagał, nie potrzebując uznania. O rozmowach, gdy naprawdę słuchał. To są rzeczy, które miały znaczenie. To są rzeczy, które go przeżyją.
Powiedział swojej wnuczce w drodze powrotnej do domu, że najważniejsze pytanie nie brzmi, czy twoje życie ma znaczenie. Najważniejsze pytanie brzmi, dla kogo chcesz mieć znaczenie? Bo jeśli potrafisz odpowiedzieć na to pytanie i żyć według tej odpowiedzi, twoje życie będzie miało więcej znaczenia, niż kiedykolwiek będziesz w stanie zmierzyć. Będziesz żył w sercach ludzi, których kochasz. A to jest rodzaj nieśmiertelności, który naprawdę się liczy. Jestem doktor Zofia Seniorzy. Historia pana Jerzego nauczyła mnie czegoś głębokiego. Nasze życie ma znaczenie nie w wielkich osiągnięciach, ale w małych, codziennych wyborach. W uśmiechu dla zmęczonego kasjera. W cierpliwości z wnukiem. W liście napisanym do starego przyjaciela. W dotrzymaniu obietnicy. W wysłuchaniu kogoś, kto potrzebuje być usłyszanym. Nie potrzebujemy być sławni, żeby być ważni. Potrzebujemy tylko być obecni, uczciwi i życzliwi dla ludzi wokół nas. To jest droga do życia pełnego znaczenia. Jeśli ta historia coś wam powiedziała, podzielcie się nią z kimś, kto potrzebuje jej usłyszeć. Napiszcie w komentarzu, na co będziecie zwracać więcej uwagi w swoim życiu. I zasubskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich rozmów. Mam jeszcze wiele do powiedzenia i chciałabym to mówić do ludzi, którzy naprawdę chcą słuchać. Do zobaczenia wkrótce.